Hej, witam was z tej strony Gala, to jest nasza misja w Long Warze. Jesteśmy przy wraku, znaczy jesteśmy na miejscu katastrofy w wraku małego zwiadowcy. Troszkę przesadziliśmy, ponieważ na tę misję poszedł i Moncjusz, i Żółtek. No, troszkę może to być przez, jak to powiedzieć, marnotrawstwo zasobów,
Już idę, widzę wroga.
ponieważ czasami się tak zdarza, że na takich misjach mamy tylko czterech plus outsider, czyli pięciu do rozwalenia, a wziąłem swoich dwóch dowódców zespołów, najlepszych ludzi. No, Moncjusz już jednego z nich może ściągnąć. A to ściągnij. Oj, Paweł, Paweł.
Нашиб гноя!
Yeah. To ty dzisiaj dowodzisz, czy dzisiaj dowodzisz? No ty dowodzisz, no to stary, nie wiem, co jest grane z tobą, ale nie popisałeś się. Jest tak, czy ty tam dorzucisz granat? Dorzucisz, a jeżeli ty dorzucisz, to każdy inny rekrut, który będzie mógł rzucić, powinien tam dorzucić. Aha, wy macie błyskowe granaty.
Сделаю.
Dobra, czy ty tam dorzucisz granat? Dorzucisz, ładnie. Ale zanim to się stanie,
Так есть.
chciałbym, żeby jeszcze pozostali rekruci sobie spróbowali strzelić. 72. Ładnie, ale nie zabiłeś. Ty widzisz ich ładnie wszystkich. Jeden z nich jest wyżej. Który to jest wyżej? Z tej kamery nie widać. A ja sobie troszkę się przybliżyłem. Przy którym to było oddalanie? Teraz sobie nie przypomnę. Aha, ale ten co jest niżej, to mam na niego mniejsze szanse. No to strzelmy do tyłu, do tego z tyłu.
Запрыгался.
Okej. Ty rzuć granata.
Крученый!
Jeden powinien przeżyć. O, dwóch przeżyło. Do tego powiem wam, że nie założyłem.
Rozumiem.
No, ale mamy żółtka, który jednego z nich załatwi. Większe szanse masz na tego na dole. Żółtek.
29% tylko? O kurde.
Rozumiem.
To nie jest jakoś tak strasznie dużo. No ale spróbuj tego na dole ściągnąć. O Jezus. No to jeden z nich będzie mógł nas zaatakować.
Poprawiam celownik. Ta jest, broń w pogotowiu.
A mamy jednego rekruta. A mogę rzucić granata. No to dwóch z nich będzie nas mogło zaatakować. No to niedobrze, tego nie przewidziałem. Myślałem, że na 100% ich rozwalimy.
Stracili wiarę w siebie.
Okej.
Aż mi fiknął.
Jeden mniej. I awans pewnie. A ten się wycofa pewnie. Dokładnie. Przewidywalne zagranie. O, tam jest melt. Świetnie. To grzejemy tam. Ten melt.
Zaraz będę na miejscu.
Teraz tak. Rekrucie tutaj.
Я в пути.
O, ładnie wypatrzyłeś go. To dobij gnoja. Tak jest.
Конец лунатику. Już się za to biorę.
Gosk powinien i tak awansować nawet tym strzałem, który tylko trafił, a nie zabił. Nie wiem, czy mi się tam jakiś awans wyświetlił, ale
Potwierdzam pozycję.
W drodze.
myślę, że powinien być.
Msiuś!
Zaraz będę na miejscu. Ciekawy gadżet w polu widzenia.
Noc już. Dobra, na razie niech tutaj podbiegnie.
Rozkaz, ruszam.
Żółtek.
Kryję ten sektor.
Rozgląda się.
Rozkaz, wypatruję wrogów.
Ty się rozglądasz. Ty sobie przeładujesz, Wojtek.
Mogę sypać dalej.
Idziemy dalej. Prawdopodobnie już tu został tylko i wyłącznie przywódca. A nie.
Okej.
Są jeszcze Finmeni.
Zabieram cię.
Nie wiadomo gdzie, ale gdzieś są. No dobrze.
Слушаюсь. Вижу добычу.
Dobra, jest smelt. Spróbujemy go bezproblemowo zdobyć.
Idę na tę pozycję.
Już tam idę.
To to jest Moncjusz.
Ta jest!
Moncjusz do góry. Tutaj się rozglądamy.
Wypatruję nieprzyjaciół.
Mógłbym przeładować. Pewnie się zapytacie, czemu nie przeładowuję.
Msiuś!
Ale
Rozkaz! No chodźcie, brudasy.
Буду настороже.
nie przeładowuję, bo boję się, że może mogłoby mi coś zaskoczyć.
Wypatruję aktywności.
Dobra, tam coś jeszcze jest.
Chyba nie jesteśmy tu sami.
Tam są te finmenki.
Ja chciałbym ten melt zdobyć. Bardzo bym go chciał zdobyć.
Ясно.
Dlatego jestem gotowy trochę zaryzykować.
Кто к нам пришел?
No kurde. Dwie grupki. A to nie byli Freemani, tylko sektoidy. Okej. Żółtek, widzisz kogoś? No, niestety nie widzisz.
Tak jest.
Stąd już lepiej widzisz przybysza, czy outsidera, jak to jest w angielskojęzycznej wersji. No, ty byś mogła wyskoczyć do góry.
Okej.
To się kopsnij. Mąc już ładnie widzi. O, widzicie. Ty widzisz outsidera. I to jest całkiem ze sporymi szansami. Tu też mam strzał do outsidera. Dobrze. Kogo jeszcze tu mam do dyspozycji? I ty widzisz outsidera. Okej. Trochę te sektoidy mnie martwią. Żółtek, ty chyba widzisz wszystkich. A nie. Tylko outsidera? Kto ma holotargeting? Czy w ogóle ktoś ma? Chyba nikt nie ma. Nie masz. Dobra, na początku spróbuj tutaj. Jakbyś go załatwił, to by nam to rozwiązało część problemów. Niestety. Ale już wybrałem ofensywną, bardziej ofensywną wersję. I muszę za nią podążać.
Zrozumiano.
Komputer pokładowy obcych może okazać się niezwykle przydatny w naszych badaniach.
No dobrze.
Postarajcie się dostarczyć go do bazy w stanie nienaruszonym.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że tak zaryzykowałem, ale no zaraz się to okaże. Tu mam jeszcze jednego żołnierza. Czy stąd będziesz widział tego dronika?
Tak jest.
Oczywiście, że nie widzisz.
Ta jest broń w pogotowiu.
A po co miałabyś widzieć? Moncjusz, ściągnij mi... No spróbuj strzelić do tego przybysza. Dobra, za 4.
Zawsze jest granat błyskowy jeszcze. Więc spróbuj ty do niego strzelić. Jakbyś go zabił, czego nie robisz.
Урон нулевой.
Ty tak, tutaj granat błyskowy. Te sektoidy są jedynym zagrożeniem na tej misji dla naszych. Mam nadzieję, że żółtek nie będzie tutaj Overwatch. Tutaj przeładujmy.
Będzie się działo.
I w następnej turze na pewno załatwimy, ale tylko teraz, żeby czegoś nam nie zrobili. Dobra, Mind Merge, czyli są tylko 3 ataki w najgorszym wypadku. On mnie sflankował chyba.
Wróg o skrzydla.
A.
Нет! Нет!
Tylko nie strzelaj do nikogo, kucnij najlepiej. Dobrze. Moncjusz, ty też? A, jesteś. Okej.
Cel zdjęty.
Oj, kiepsko.
Żółtek wykończył gnojka.
Proszę o pomoc!
No dobrze. Szkoda Moncjusza trochę. Sektoidów nie widzę. To ma granat błyskowy. Ty masz granat błyskowy, ale raczej go stąd nie dorzucisz tam. Ten jest z czystego miejsca dorzucisz. Czy mogę sprawdzić, jaki zasięg miał granat błyskowy? Dobra, od ciebie on był na styk. Czyli z tego miejsca może doleci, ale to też nie jest pewne. Tam nie ma żadnego Overwatcha, więc możemy zaryzykować.
Ruszam.
Nie doleci. Aż to... Szkoda, szkoda, bardzo szkoda. Dobra, podbiegnijmy tu.
Okej.
Jestem flankowany, to niedobrze. To niedobrze, to bardzo niedobrze.
Spróbuj strzelić do niego. Dobrze. Czy przygwożdżenie się teraz wyłączyło? Chyba tak. Żółtek. Jakbyś go trafił i zabił, byłoby cudownie. Nie.
Nie udało mi się trafić.
Niestety. Dobra. Załatwiliśmy tamtego.
Zabrakło mi amunicji. Oberwał i leży.
Teraz tak.
Rozumiem.
Stąd możliwe, że załatwimy tego sektoida. 14-14%? Mało.
Wypatruję wroga.
Mało, powiem wam. Kurde, żółtka mam flankowanego.
Wyruszam.
Bardzo niedobrze.
Już się za to biorę.
Co oni wymyślą teraz?
Dostanę wsparcie?
Przygwożdżenie. I teraz, żeby żółtek tylko przeżył.
Nawalają do mnie.
Okej. Skończyłbyś sobie z tą paniką, mądry już jesteś. No to pięknie, załatw go. O, cudownie. Na dowódcę można liczyć.
Ufok zneutralizowany.
Dobrze. Teraz tak. Ty jest żółtek, nie masz amunicji. A, ty nie możesz strzelić znowu.
Ja paszol.
Ale mam nadzieję, że go załatwię w tej rundzie. Nie będę potrzebował. Tylko jak to zrobimy?
Tak jest.
Weźmy meld na pewno.
Mam cię.
24%. No co jest kurde grane? Powiedziałem wam chyba rundę temu albo dwie rundy temu, że ich bez problemu załatwimy. A jak na razie na załączonym obrazku widać, tak leciutko to nie jest.
Osłaniam resztę oddziału.
Żółtek. Nie masz żadnej osłony? No tu jest.
Robi się.
Podbiegnij, przeładuj.
Muszę przeładować.
No chodźcie, brudasy.
Overwatchik.
Ruszam.
Overwatchik.
Rozkaz wypatruję wrogów.
Przeładuj. Zobaczymy, co on wykombinuje. Ma pełną osłonę, więc może coś pokombinować. Nic nie pokombinował. W takim razie Może Adrian by sobie spróbował awans zdobyć? Okej.
A, w moloko!
Rekruci. 37%. Nic.
Мне стрелять нечем.
Nope.
Урон нулевой.
Wojtek? Niestety.
Następnym razem cię dorwę!
Żółtek, wiem, że masz spore szanse. Monciusz? Monciusz. To jest dowódca.
Już nie będziesz kozaczyć.
Wszystkie cele misji zrealizowane.
Tak to się gra, jak się ma takiego żołnierza w zespole, to można grać. Dwóch dobrze schowanych, cały zespół nie miał problemu ze strzelaniem, Monciusz dwa strzały. Dwa trupy. I ty mi tam mówisz później, Paweł, że
Nasi żołnierze dobrze się spisali. Cieszę się, że wszyscy wrócili bezpiecznie.
masz nadzieję, że dobrze idzie. A nie dostałeś awansu? Kurde, no... Szkoda. Miałem wziąć teraz granatników dwóch, więc... Tobie, żółtek, weźmiemy defensywę. 82, piękne celowanie. Jeszcze jednego granatnika miałem wziąć. Tak wam mówiłem chyba w poprzednim odcinku. I Milczewski... A niech będzie soltem, mamy mało soltów. Okej. To kolejna misja za nami, mamy trochę kasy. Miałem chyba żołnierzy jakiś zamówić. Ile mamy tych rekrutów? Jednego rannego i jednego w koszarach. To tak myślę, że zamówimy sobie tak.
Dowódco, dziś rano przybyli nowi technicy. Dodatkowe wsparcie dla zespołu jest bardzo cenne.
Jeden karabin i powiedzmy czterech rekrutów. Za niedługo się mogę spodziewać ataku egzoltów, więc musimy to robić spokojnie. Fajnie, Teresa wróciła, mamy pistolet laserowy, drugi pistolet laserowy.
Wykryto kontakt.
Mały zwiadowca. To pewnie znowu go wytniemy. Ruszajcie. Czy kolejna misja to kolejny zwiadowca? Czy go zniszczymy i nic z tego nie będzie? O, no to już po nim, bo jak jest nad wodą, to
Broń gotowa. Zbliżam się do celu.
chyba, że go nie uda się zestrzelić.
Jesteśmy pod ostrzałem! Przerywam atak.
Dobra, uciekł nam.
Wykryto kontakt.
Ale mam jeszcze jeden myśliwiec, więc może teraz.
Nie, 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 nie. Uciekł nam, choroba.
Kontakt utracony.
Dowódco, mamy liczne zgłoszenia trwających porwań. Ich miejsca zostały naniesione na hologlobus.
O, widzicie. Wysoki poziom. Nie wiem, czy brać Moncjusza albo Żółtka na tą misję, bo jeżeli wezmę Żółtka albo Moncjusza na tą misję, to będzie równało się z tym, że później będą ranni i wykluczy nam ich z misji. A w tym momencie, jak widzicie na załączonym obrazku, mamy wyborowo, mamy Trybika, mamy Panka, czyli czy tam Breliosa, tak? To wystarczająca siła ognia. Choć z drugiej strony to jest wysoki poziom trudności. Na pewno musimy wziąć tutaj broń laserową. Czy apteczkę to chyba niekoniecznie, choć zaraz się zastanowimy jeszcze. Trybik jest dobrze. Panek jest dobrze, choć zamiast tego może byś sobie wziął skopa. O właśnie. Wyborowa. Może byś sobie wzięła ten ciężki raser. Okej. Granatiera też możemy sobie wziąć, tylko sobie weź nie heavy, zwykły szturmowy. Okej. Tu już nikogo nie mam. Tu jest drugi heavy. Dobrze, tylko bez apteczki. Zamiast apteczki wolałbym, żebyś wziął sobie granat igłowy. Okej. I skouta. O, scout to będzie dobre i nawet z apteczką scout to bardzo mi się podoba takie rozwiązanie. Bardzo mi się to podoba. Pytanie tylko, czy chcę wziąć drugiego heavy'ego. Za jeden dzień mi wrócę ja i żółtek, więc fajnie. Scout. A weźmy sobie rakietowca. Wyposażenie. Aha, nie mamy już no.
Może weź sobie jednak lepiej celownik. Okej. Trochę brakuje mi... Nie mam na pewno tych, może są jakieś karabiny. O, mam, widzicie, jeszcze jeden karabin gdzieś był dostępny. Chyba że go lepiej, żeby go trybik dostał. 71 i 5. Bardzo podobnie jest, więc może nie. Tu, tu. Czekajcie, mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Gdzieś brakuje mi jednego karabinu. Ty masz szturmowy. Dobra, jeszcze mam jedną szturmówkę. Ty masz ciężki laser. Ty masz szturmówkę. A gdzie jest drugi ciężki laser? Aha. To trybik weźmie sobie drugi ciężki laser. Okej. Widocznie nie wszyscy żołnierze mogą używać, muszą być wyższym stopniem. Okej, więc na razie dziękuję wam tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym odcinku na uprowadzeniach. Trzymajcie się.